Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj taki mini haul ze sklepu Pepco i mini zakupy, e, <laughs> mini, naprawdę mini, ze sklepu K I K. Jak widzieliście, ostatnio byłam w Pepco na przeglądzie półek. Oczywiście, wiecie, jak robię ten przegląd, tam się bardziej skupiam na przeglądzie i zapomniałam sobie po prostu wziąć jeszcze dwóch rzeczy, które bym chciała, no ale trudno, może jakoś tam dokupię i wtedy Wam... Kicia, przyszłaś? Chodź! I wtedy Wam... <laughs> Kicia idzie. I wtedy Wam pokażę. O, chodź do pani. O, Kicia. Jest do mnie? Chodź, no chodź tu. Nie będzie cię widać. Nie widać cię. Chodź na chwilę. Pokażemy, że przyszłaś, tak? Puść to, puść. Puść, puść. Kto tu przyszedł do pani? O mój kotek, tak. Do pani przyszłaś na nagrywki. Tak. Moja. Moja kochana. No dobra. Puszczę cię, bo będę zaraz cała o. Dobra, bo na czarnym. I słuchaj, ogon tylko. No, nie będzie jej widać. A siadasz na pani zakupach z Pepco. I słuchajcie, kochani, wracając do tematu. Yy, no, zapomniałam sobie wziąć tam dwie rzeczy, no ale to jeszcze może wrócę. Pokażę Wam, bo naprawdę yy, kupiłam takie drobiazgi. Słuchajcie, no nie mogę z tym kotem. Co tu będziesz robiła? Łapki, łapki przyszła robić. No, ojeju, mój kotek. Szkoda, że nie widzicie. Dobra, mm, pokażę Wam te zakupy. Naprawdę drobne. Wzięłam sobie skarpetki takie. Mam nadzieję, że dobrze będzie widać. Takie o, tu jakieś kwiatuszki, takie ciemniejsze. Tu są kropeczki. Mam nadzieję, że dobrze widać. Takie kropeczki granatowo-niebieskie. I tutaj są jeszcze też takie niebieskie w białe kwiatuszki. No i te skarpetki, powiem Wam, że cena fajna, siedem złotych trzy pary. U mnie tam trzydzieści pięć, trzydzieści osiem ten rozmiarek wzięłam, bo to się zawsze przyda. Wzięłam sobie też takie właśnie do włosów gumki, bo nie zawsze, powiem Wam, że oczywiście wszystko pogubione, a nie zawsze też znajduję tą, te fajne gumki, co miałam w kalendarzu adwentowym, te takie, mm, te sprężynki takie, nie pamiętam jak to się nazywa. I sobie po prostu wzięłam takie, wiecie, złapałam, żeby tak tych włosów, wiecie, nie przerzynać jakimiś tam gumkami. I wzięłam takie i za te yy, Za te dwie dałam pięć złotych. No, taka jakby kolor taki błyszczący, złotawy i tu jest taki y, grafitowy, taki ciemnoszary, grafitowy, coś takiego. Y, powiem Wam, że nie było za bardzo wyboru, jeżeli chodzi o kolorystykę. Jeszcze coś, co mi się, o właśnie, podobało z Pepco, to w zasadzie trzy rzeczy jeszcze bym wzięła. E, no to fajna taka jeszcze gumeczka jedna, ale to jak zakupię, to Wam pokażę. E, wzięłam sobie jeszcze taką bardzo niezbędną rzecz, ponieważ już się pojawiły mm, rzeczy, słuchajcie, do szkoły. Bardzo dużo rzeczy już y, dla dzieci do szkoły i między innymi zobaczyłam właśnie takie taśmy klejące. U mnie zawsze gdzieś tam te taśmy, niby jakaś jedna była, ale coś nie możemy jej znaleźć, skończyła się chyba. I wzięłam trzy takie, słuchajcie, taśmy, to jest po prostu niewiarygodne i to kosztowało złotówkę. <laughs> trzydzieści trzy groszy, słuchajcie, sztuka y, takiej taśmy. Także jakbyście nie mieli taśmy w domu, to w Pepco cena zaporowa. I słuchajcie, pokażę Wam jeszcze, ja tylko wzięłam praktycznie te trzy rzeczy, yy, trzech rzeczy zapomniałam, ale to może jeszcze dokupię, to Wam pokażę, w, najwyżej gdzieś tam we vlogu czy w haulu, ale pokażę Wam jeszcze zakupy. Akurat są to nie moje zakupy, ale pokażę Wam, yy, no bo jak już haul z Pepco, to niech będzie. Yy, taka patelka, słuchajcie, możecie kupić w Pepco. To jest e, średnica tutaj dwadzieścia cztery centymetry. Ona się, słuchajcie, nadaje na indukcję, halogen, ceramik, elektryk, gaz. Do zmywarki się nie nadaje, a cena dwadzieścia pięć złotych tej patelki. Także uważam, że w bardzo dobrej cenie. Jak ktoś chce sobie uzupełnić, komuś brakuje, to polecam. E, można zakupić oczywiście bieliznę. <laughs> E, tym razem są to shorty, nie tak jak kiedyś, słuchajcie, kupiłam e, chłopakom, kupiłam slipy, się okazało. <laughs> Także shorty i tutaj na przykład mamy za sześć złotych, słuchaj, nie, przepraszam, za e, piętnaście złotych e, dwie pary, czyli siedem pięćdziesiąt sztuka. Oczywiście są różne rozmiary S, M, L, X L, dwa X L, trzy X L, także szeroki wybór rozmiarów. E, tutaj jeszcze, co tutaj zakupione zostało? E, można sobie uzupełnić, jak ktoś potrzebuje do ogrodu, czy tam do sypialni. My mamy na przykład takie kulki powieszone w sypialni tutaj na e, karniszu. Powiem Wam, że zimową porą bardzo fajnie to wygląda. Mam akurat na prąd, także sobie, wiecie, włączamy tak wieczorem, taki fajny robi klimacik. Latem stosujemy na przykład do przyczepy kempingowej. Sobie też, wiecie, robimy taki nastrój, czy tam znajomi do namiotu biorą, czy też na przykład na ogrodzie, tak? I są, wiadomo, że są i na baterię, e, można kupować i na prąd te kulki. I te kulki akurat taki fajny kolorek, ale coś nie ma ceny, ale wydaje mi się, że one kosztowały dziesięć złotych. Coś tu jest bezcenny towar. Wydaje mi się, że dychę kosztują.
I mm, taka fajna deseczka do krojenia w kolorze różowym. Ona kosztowała osiem złotych. Także y, naprawdę możecie sobie wybór akcesorii y, do kuchni jest y, wszelaki, także deski różnego rozmiaru, różnego koloru można kupić. To akurat taka, y, tu rozmiaru Wam jakiegoś nie podam, bo nie jest opisany cena, tylko osiem złotych, ale można, mm, można myć w zmywarce. Tak, przeznaczona do żywności, można myć w zmywarce. Także tak. Y, coś tu jest? Fresh dwadzieścia cztery i pół na szesnaście. Nie wiem, co to jest. To może ten wymiar dwadzieścia cztery i pół na szesnaście? No może. Tak, dwadzieścia cztery i pół na szesnaście. W takim razie wymiar, także to i yy, koszyczek, ale koszyczek to chyba nie był z Pepco. Nie wiem, gdzie on był zakupiony, ale mogę Wam pokazać. Mam akurat haul yy, zakupowy, także Wam pokażę. Nie wiem. Emma, nie mam pojęcia, gdzie był zakupiony, ale y, też na pewno w Pepco. O, jaki fajny tutaj do trzymania. Y, też możecie w Pepco zakupić różnego rodzaju y, kosze. No i tu jeszcze są, widzę, y, baterie. Oczywiście bardzo przydatne do y, tych kulek, które y, pokazywałam. dwa złote kosztuje y, ta paczuszka. No, tak, dwa złote, czyli Kodaka, słuchajcie, baterie po pięćdziesiąt groszy, to jest akurat to A A, te cieńsze, tak, te cieńsze paluszki. No, także tyle, kochani. Co Wam chciałam pokazać, to włożę z powrotem, bo tak jak mówię, to są nie moje zakupy, ale mówię, akurat były, więc Wam y, pokazałam. I słuchajcie, ja sobie w Kiku kupiłam, tadam, takie fajne kieliszki. One były kiedyś y, w Pepco, takie podobne. Ja chciałam przezroczyste, ale oczywiście nie było. Jak zajechałam do Pepco, to były tylko jakieś czerwone chyba. I ja nie chciałam, dlatego że ja nie lubię po prostu kolorowego, kolorowych takich rzeczy. Jeżeli chodzi właśnie o kieliszki, szklanki, lubię po prostu przezroczyste. I wzięłam sobie, słuchajcie, dzisiaj znalazłam w Kiku, dzisiaj byłam w Kiku, e, jeden kieliszek kosztuje cztery złote. Także słuchajcie, super cena. E, tak jak mówiłam Wam, e, mi akurat się przydadzą do przyczepy kempingowej na jakieś właśnie winko e, lub drineczka na przykład, czy po prostu do zwykłej wody mineralnej, wiadomo, to nam się nie stłucze. E, I też druga sprawa dla Was może być na przykład na jakiś, jak jedziecie gdzieś tam na jakiś wypad do lasu, czy tam nad wodę, nad jezioro, e, to sobie wtedy wziąć, wiadomo, taki zestaw na przykład tych naczyń plastikowych, czy właśnie takie o kieliszki, czy jakieś kubki były też plastikowe w Kiku, także wybór był. Tak, były też takie kieliszki gładkie tutaj, bo te to są bardziej takie e, jakieś kwadraciki, tutaj trójkąciki.
mm, grawerowane, ale były też takie gładsze, ale one, one już były w kolorze zielonym i myślę, że też będzie, bo byłam zobaczyć, co tam w Kiku właśnie ciekawego i taki mały przegląd będzie, także tam na przeglądzie na pewno będzie nie widać. Także takie małe mini zakupki, zawsze coś tam, wiecie, człowiek wypatrzy, zawsze coś tam przyda, się przyda. Dajcie mi znać, co Wy kupiliście ostatnio ciekawego. A ja już Wam dziękuję bardzo serdecznie <laughs> za oglądanie. Zachęcam do oglądania innych filmików, są przeglądy, są vlogi, także bardzo zachęcam. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie, pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo cieplutko, życzę udanego dnia, wieczoru czy też nocy, w zależności od tego, kiedy oglądacie. I jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, bardzo proszę o subskrypcję, a także jeżeli filmik się podobał, o łapkę do góry. Buziaki dla Was, trzymajcie się zdrowo, pa pa!